Cześć, hello, witam Cię serdecznie w dniu dzisiejszym. Co prawda e, dzisiaj e, mam dzień głównie właśnie pracy biurowej, jak wiecie, bo wiecie, że czwartki i piątki dla mnie to jest dzień, kiedy układam diety dla moich podopiecznych z kuracji indywidualnych, ale standardowo wiecie, że również tutaj <laughs> będę zaglądać, ponieważ tak jak obiecałam, możecie zawsze liczyć na słowa wsparcia ode mnie i em, takiej inspiracji do dbania o siebie. I dzisiaj chciałabym Wam powiedzieć o ważnej e, informacji, ponieważ chciałam pogratulować tak troszeczkę bardziej na forum e, tutaj naszym, e, jednej z moich podopiecznych, e, która w programie wideo fantastycznie w ponad pięć tygodni, jak się nie mylę, dopiero pięć tygodni, straciła już ponad siedem kilogramów. Więc mimo tego, że nie ma dopasowanego indywidualnie menu, a tego najwięcej osób się obawia, ale bazując na mojej autorskiej liście, jak personalizować menu, które otrzymujecie właśnie w tym programie wideo, które jest przeznaczone na konkretne etapy pobudzania, stymulowania i regulowania pracy naszego organizmu, więc to wszystko jest naprawdę, wierzcie mi, mega przemyślane. Ona fantastycznie schudła, radzi sobie naprawdę świetnie, efekty osiąga ponadprzeciętne, ponieważ jak wiecie, w tym programie w ciągu ośmiu tygodni, czyli w ciągu dwóch miesięcy, tracą panie od sześciu do dziesięciu kilogramów, więc u niej zdecydowanie myślę, że jeżeli nie popełni grzeszków, które gdzieś tam się czasem zdarzają, to może mieć jeszcze fajniejszy efekt, czego z całego serducha oczywiście jej życzę. Tutaj przypominam Wam, że już od przyszłego tygodnia będzie możliwość skorzystania z tej kuracji wideo Hedonistic Self-Care, przypominam nazwę, w, również w opcji tej miesięcznej, czyli nie musisz decydować się na dwa miesiące, możesz skorzystać tylko z miesięcznej i po prostu kontynuować te menu, które są załączone do tego momentu, aż otrzymasz swoją wymarzoną sylwetkę. I tutaj od razu powiem, w momencie, kiedy nauczysz się personalizacji menu w oparciu o tę listę zasad personalizacji, którą opracowałam, na każdym etapie dbania o siebie będziesz w stanie personalizować dla siebie menu tak, żeby móc jeść to, co kochasz, ale żeby nie przybierać na wadze, więc wierzcie mi, jest to niezbędna naprawdę wiedza do tego, żeby móc dbać o siebie zawsze, a nie być całe życie na diecie. To jest też często rzecz, której e, obawiają się ludzie, że o matko, no to teraz okej, czyli zmiana nawyków, czyli ja całe życie będę musiał być na diecie. Nie, nie, nie. W Hedonistic Slimming uczysz się, jak świadomie zarządzać swoim żywieniem, czyli jak odpowiadać na swoje potrzeby e, w odniesieniu do właśnie Twoich potrzeb, które sygnalizuje Ci Twoje ciało, Twój organizm. Więc nie jesteś na diecie, Ty po prostu sobie dogadzasz. Jeszcze tylko szybciutko temat dogadzania. Kochane moje, jak ja słyszę, że ktoś siebie tak kocha, że sobie dogadza i dlatego tyje, Mm-mm, to nie ma nic wspólnego z miłością do siebie. To nie ma nic wspólnego z dogadzaniem sobie. Jeżeli ty siebie kochasz, to ty siebie szanujesz. Jeżeli siebie szanujesz, to sobie nie robisz krzywdy, nie psujesz sobie zdrowia. Tak czy nie? Przemyślcie to sobie. Cudnego wieczoru.